Jeden z dwóch ponaddźwiękowych samolotów pasażerskich na świecie, Concorde, osiągał prędkość 2,04 Macha, poruszając się tym samym z prędkością ponad dwukrotnie większą niż dźwięk. Samoloty wykorzystywane do celów wojskowych mają tą prędkość gdzieś i rekordzista porusza się z prędkością ponad 6 machów. A więc wydaje się, że projektując coraz lepsze konstrukcje można osiągać coraz większe prędkości samolotów. A więc czy samolot ma jakąś górną granicę prędkości, za jaką może latać? No jak myślicie? Niby mają, niby nie. A odpowiedź jest w tym odcinku. Każdy samolot, by się wznieść, potrzebuje osiągnąć odpowiednią prędkość, pozwalającą na wytworzenie siły nośnej wystarczającej, by poderwać maszynę w powietrze. Im wyższa wysokość nad poziomem morza, tym rzadsze powietrze, a im rzadsze powietrze, tym większa prędkość jest potrzebna do wytworzenia odpowiednio silnego ciągu. A więc wraz ze wzrostem wysokości potrzebujemy lecieć coraz szybciej i odwrotnie, nie możemy zbyt szybko lecieć na zbyt niskich wysokościach, bo tam powietrze będzie zbyt gęste i konstrukcja naszego samolotu tego po prostu nie wytrzyma. Zwyczajny samolot rejsowy lata na wysokościach około 10 tysięcy metrów. Panują tam warunki odpowiednie do pracy turbin i skrzydeł samolotów przy ich nominalnej prędkości przelotowej. Concorde był perełką na rynku samolotów pasażerskich. Specjalnie zaprojektowana konstrukcja umożliwiała loty z prędkościami naddźwiękowymi, osiągając maksymalnie 2270 km na godzinę na wysokości 18 km. Gdyby lecieć nim z krakowskich Balic na gdańskie Rębiechowo, podróż zajęłaby mniej niż kwadrans. Nawet nie byłoby kiedy sprzedawać kuponów loteryjnych. Tak, o Was mówię, ryanair. Nawet mimo użycia odpowiednich materiałów dostępnych w latach jego projektowania i użytkowania, z powodu wysokiej temperatury, do jakiej nagrzewał się kadłub, samolot wydłużał się w czasie lotu o około 30 cm. Z tego powodu pomiędzy kabiną pilotów a częścią dla pasażerów powstawała kilkunastocentymetrowa przerwa. Podczas ostatniego lotu Concorde za zgodą pilota inżynier pokładowy umieścił w niej swoją czapkę, która po wylądowaniu i ostygnięciu samolotu została tam już na zawsze. A teraz na chwilę popuśćmy wodze fantazji i załóżmy, że dysponujemy jakimś super wytrzymałym materiałem, z którego zbudowaliśmy nasz samolot, dzięki czemu może latać na dowolnej wysokości i z dowolną prędkością. No tak sobie załóżmy. Pamiętajmy o tym, że im wyżej lecimy, tym rzadsze tam powietrze napotkamy, a im rzadsze powietrze, tym szybciej musimy lecieć, żeby wytworzona siła nośna utrzymała naszą maszynę w locie. A przynajmniej w takim locie, jaki chcemy, a nie dziobem w dół. <laughs> Coś ciekawego zaczyna się dziać na wysokości około 80 km nad powierzchnią. Tam powietrze jest już na tyle rzadkie, że żeby utrzymać swój pułap, nasz samolot musi lecieć z prędkością ponad 4 razy większą niż najszybsze samoloty wojskowe. Potrzebujemy osiągnąć prędkość ponad 28 tysięcy km na godzinę. Co takiego niezwykłego w tej prędkości, zapytacie? Przecież nasz super samolot powinien wytrzymać taką prędkość. No i macie rację, bo wytrzyma taką prędkość. Z tym, że właśnie dla tej wysokości osiągnął prędkość orbitalną. A prędkość orbitalna oznacza jedno. Od tego momentu obiekt porusza się na tyle szybko, żeby pozostać na aktualnej wysokości i nie spaść na ziemię, a więc utrzymuje stałą orbitę. Innymi słowy, osiągnęliśmy właśnie prędkość, przy której dla tej wysokości nasz samolot podlega już raczej prawom mechaniki orbitalnej, a nie aerodynamiki.
Stąd maksymalny limit prędkości samolotu, bo od tego momentu nasz samolot jest już raczej satelitą, a nie samolotem. Jako pierwszy tą wartość obliczył mało znany fizyk węgierskiego pochodzenia Theodor von Karman, konstruktor pierwszego na świecie samolotu naddźwiękowego Bell X-1, maszyny, która swój oblot miała już niecały rok po zakończeniu II wojny światowej. Jeśli do tej pory zastanawiałeś się, skąd się wzięła i na jakiej podstawie została wyznaczona umowna granica kosmosu, to już wiesz. Właśnie od nazwiska tego naukowca powstało pojęcie linia Karmana. Co ciekawe, sama linia Karmana, czy też umowna granica kosmosu jest różnie definiowana w zależności od tego, gdzie zapytać. I na przykład wartość 100 km nad powierzchnią Ziemi, którą zapewne znacie, to jest wartość ustalona i uznawana przez Międzynarodową Federację Lotniczą, ale już na przykład Siły Zbrojne Stanów Zjednoczonych jako granicę kosmosu uznają wysokość 80 km nad powierzchnią Ziemi, co jest swoją drogą sprytnym trikiem, bo dzięki temu piloci latający na wysokich wysokościach mogą być tytułowani astronautami. Sama NASA, mimo że jest amerykańską agencją kosmiczną, uznaje międzynarodowe ustalenia i przyjmuje 100 km jako umowną granicę kosmosu. A co na to sam Karman, zapytacie? Otóż sam Karman swój wynik oszacował na 83,6 km nad powierzchnią planety, co jest wynikiem zdecydowanie bliższym amerykańskiemu wojsku. No ale okrągłe liczby łatwiej zapadają w pamięć i póki nie jesteś amerykańskim żołnierzem, to uznawaj 100 km. A teraz popuśćmy wodze fantazji. A teraz popuśćmy trochę wodze fantazji. <clears throat> A teraz na chwilę popuśćmy wodze fantazji. A teraz popuśćmy trochę wodze fantazji. A teraz na chwilę popuśćmy wodze. <clears throat> A teraz na chwilę popuśćmy wodze fantazji. <clears throat> A teraz popuśćmy trochę wodze fantazji. A teraz popuśćmy trochę wodze fantazji.